Wiecie, jak zwykło się mawiać o Bayerze Leverkusen w Niemczech? Otóż, że jest to Bayer Neverkusen, bo nie zdobyli przecież nigdy mistrzostwa Niemiec i w ogóle są klubem kojarzonym z tym, że trofeów to się tam raczej nie zdobywa, ale aktualnie są na bardzo dobrym kursie do tego, żeby to zmienić. No i wiadomo, że w Niemczech, żeby pozbawić Bayern tytułu, trzeba zrobić coś naprawdę specjalnego. No i Xabi Alonso zrobił coś naprawdę specjalnego. Zwycięstwo w ostatniej kolejce sprawiło, że Bayer Leverkusen jest pierwszym niemieckim klubem w historii, który w 33 kolejnych spotkaniach nie doznałby porażki. I to jest osiągnięcie obejmujące wszystkie rozgrywki, również te europejskie. Wspaniała to sprawa. Bayer dodatkowo gra naprawdę bardzo sympatyczną piłkę. No i nic, tylko trzymać kciuki, żeby do końca sezonu ta dyspozycja została utrzymana. Tych wysokich wygranych jest ostatnio troszeczkę mniej. Zdarza się, że Bayer wygrywa spotkania po dosyć głupich bramkach, ale nadal te spotkania wygrywają. Mam nadzieję, że ta hegemonia Bayernu w końcu zostanie przełamana. No i nie ukrywam, że byłoby mi bardzo miło, gdyby coś takiego stało się za sprawą Xabiego Alonso, którego zawsze bardzo lubiłem i który budzi same moje w zasadzie dobre skojarzenia, że właśnie z nim na ławce Bayeru. No ale zobaczymy, jak to będzie. Czekamy na ten moment. Te perspektywy na mistrza wyglądają całkiem nieźle. Na pewno lepiej niż zdrowie mojego gardła.